Rivendell has become an island, storms raging upon all sides. The last elves of Middle-earth have gathered with me here to make our final stand. Should the elves of Rivendell fail to halt Sauron's onrushing tide, little will remain to resist the smothering darkness. We must sacrifice our immortality here, in service of all that yet survives in Middle-earth.
Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Suney, a to jest kolejny odcinek z Władcy Pierścieni Podbój. Witam was w Rivendell. Oczywiście jesteśmy po stronie zła, gramy tym razem Uruk-hai, Uruk-hai. Kurde, oni są ładniejsi, no oni są ładniejsi niż tacy typowi orkowie. Także wybierzmy sobie na przykład na początku maga, ponieważ magowie są fajni. I zaszturmujmy to piękne miasto w dolinie, prawda? No mamy dolinę, mamy wodę, mamy... Tylko tak dziwnie wygląda tutaj to wyjście, ale to tam szkopuł, można powiedzieć. Czy będziemy walczyć przeciwko elfom? Fajnie by było. Tak, walczymy przeciwko elfom. I elfy całkiem ładne, kurde, nawet. Muszę przyznać. E, kogo my tu mamy? Tu strzelają z góry. Nie mogę go trafić, mam za mały zasięg, niestety. Ale już tutaj, już tutaj się przedzieramy przez jakieś mosty. Weźmy go tam zestrzelimy, możemy? Damy radę? Nie damy rady. To użyjmy tarczy, użyjmy tarczy, wzmocnijmy tutaj naszą obronę przed tymi łucznikami. I do boju, panowie, do boju, do boju, do boju. Wy dacie radę, ja wiem, że dacie radę. Uzdrówmy naszych i wspierajmy, wspierajmy ile tylko możemy. Wiadomo, oczywiście tutaj piorunami możemy powzmac-, po, po, pomóc oraz y, możemy pomóc oczywiście magią, bardzo potężną magią. Weźmy tam, rzućmy kulkę. O, Ent tu jest nawet, bardzo fajnie. Nie wiem, co ty tutaj... O kurde, rzucił na, w nas innym orkiem. Coś ciekawego w końcu się wydarzyło innego. Weźmy teraz łucznika, bo chciałbym zestrzelić jednak tego łucznika, który tutaj nam tak strasznie strzela do nas. No, ogólnie to są leśne elfy, z tego co widzę. Kurwa, przyszedł Noldor jakiś. Ewidentnie Noldor. Jest potężny, jest duży, jest niebezpieczny. Tamtego... O, zamroźmy go. Możemy go zamrozić naszymi, na szczęście, strzałami. Został pokonany. Podpalmy Enta, ponieważ Enty, no jak wiadomo, są dosyć potężne. Ci znowu tutaj do nas strzelają non-stop. Weźmy ich tam, zestrzelimy jak najszybciej. Ent został pokonany. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Przedzierajmy się do środka. Musimy tutaj się dowiedzieć, co mają tutaj w środku. Strzelmy multistrzałą, postrzelajmy sobie w nich szybkimi strzałami. Strzelamy normalnie jak elfy, no takim szybko, taką szybkością. Fajnie. Szkoda tylko, że na przykład yy, to, to nie jest tak fajnie zrobione, że na przykład Uruk-hai nie mają łuczników, tylko na przykład kuszników. I to by było bardziej lorowe, można powiedzieć. Weźmy go tutaj, wybombijmy na naszego pana maga, który bardzo, uuu, bardzo tutaj niefajnie przyszli wojownicy właśnie ci z Noldoru. Weźmy go, zabijmy krytycznymi ciosami, ponieważ jednak krytyczne ciosy są mega, mega, mega potężne. Musimy ich to troszeczkę oczyścić. Troszeczkę, tylko troszeczkę. I zdobyć ten punkt kontrolny. No oczywiście, że oni tam sobie stoją na tych flankach, można powiedzieć, e, murów Rivendell. No i kurde, kolejny idzie, kolejny leśny elf, prawdopodobnie elf Thranduila z Mrocznej Puszczy, z Mirkwood. Idą, idą, patrzcie, ile ich dużo. A to jest też leśne elfy. Ja myślałem, że bardziej tutaj będą Noldorzy albo coś takiego, szarzy. Co my możemy? Co my możemy? O, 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 trole możemy sobie wziąć. Trolla, trole są akurat bardzo fajne, ponieważ bardzo mają duży damage. Niestety, ale wojownik jest bardzo, bardzo, bardzo mocny na takiego jegomościa. Ale to nic, bo jeśli będziemy szli i kosili wszystkich naszych przeciwników, szczególnie, że jest, są, jest nas dwóch, to naprawdę, naprawdę możemy tutaj tęgie lanie im zrobić. Musimy zdobyć ten punkt, tylko no, musimy ich tu trochę poeksterminować. Fajnie by było zabić tamtych mm, łuczników, tylko niestety nie możemy ich za bardzo jakokolwiek ruszyć. Z tego względu, że no niestety no, trolle nie są jakoś bardzo dystansowymi jednostkami. Fajnie by było, gdyby jednak w tej grze na przykład, w tej produkcji, też mogły rzucać kamieniami. Tak jak w oryginalnej troszkę części, tak Władcy Pierścieni, bitwa o Śródziemie, no one rzucały jednak tymi kamieniami. Możemy na niego ryknąć, o proszę. I tyle możemy zrobić. Zdobądź ogień sygnałowy. Zanieść ogień sygnałowy. A gdzie my mamy zanieść ten ogień sygnałowy? Bo my możemy tak naprawdę się przejść tutaj po prostu przez nich jak przez masełko i zrobić im duże kuku. Patrzę szybko tylko, czy wszystko się dobrze nagrywa. Mm, na pewno nie pójdziemy środkiem, ponieważ ich jest tam od groma jeszcze trochę. Weźmy tutaj, pójdźmy, gdzie elfi łucznicy, jeszcze tu jacyś wojownicy. Weźmy, ryknijmy na nich. No mają tutaj trzech wojowników, a wojownicy są naprawdę niebezpieczni dla nas przynajmniej, ponieważ jak jesteśmy naszymi, naszym przyjacielem trolem, który się właśnie zaczął podskakiwać, o dziwo, to może to wyjść bardzo źle i bardzo niebezpiecznie. Weźmy tutaj, zniszczmy te barykady i podpuściliśmy, opuściliśmy ten... Tak, podpaliliśmy. Dokładnie.
Tylko czego była ta wieża? Nie mam bladego pojęcia tak naprawdę. Zniszcz archiwa elfów. Dlaczego archiwa akurat mamy niszczyć? To jest troszkę interesujące. Dlaczego archiwa musimy zniszczyć, a nie na przykład siedzibę Elronda, ponieważ jednak siedziba Elronda to jest raczej główny punkt Rivendell. Przynajmniej w każdej grze <laughs> tak było. Tak samo w, tak mi się wydaje przynajmniej, w książce, no to jednak w domu Elronda tutaj miało spotkanie na przykład. Troszkę te archiwa wyglądają, można powiedzieć, jak z... Jak to się nazywała ta gra? Battlefronta, bo w Battlefroncie też mieliśmy takie, taką misję ogólnie, żeby zniszczyć właśnie archiwa Jedi, prawda? Musimy sobie kiedyś ograć tą wspaniałą produkcję ze Star Warsów, ponieważ naprawdę, naprawdę jako taka stara gra jest bardzo, bardzo sympatyczna. Dobrze. Nie możemy tędy za bardzo przejść z tego, co widzę. Och, udało się. Idziemy tym trollem, wchodzimy im do budynków, niszczymy. No, troll w budynku nie jest dobrą opcją, prawda? Z tego względu, że jednak troll jest dużą i silną osobą. Jeśli można powiedzieć, że jest osobą, bo ciężko stwierdzić w sumie.
The elf record are destroyed!
Co my tu musimy zrobić?
Their history's gone! Only orcs will remain!
Mhm. Elrond się pojawił.
At last, Elrond the Elf King shows his cowardly face.
Przybył nas pokonać, przy, przybył nas pokonać, ale to my pokonamy jego oczywiście. Naszym wspaniałym trollem, który, którym dajemy całkiem sobie fajnie tutaj radę, bo e, idziemy troszkę jak burza. A tu jest Elrond, to jest Elrond, wow! I patrzcie, jak my go ładnie ciachamy tym trollem. Fajnie by było sobie zagrać Elrondem, ale no niestety <laughs> nie za bardzo. Nie ma jak. No i pokonaliśmy.
Lord Sauron won't like that!
Pokonaliśmy niestety ale Elronda. Zdobyliśmy jego pierścień.
The Dark Lord will not
Weźmy tutaj jakoś, spróbujmy wyjść jakoś.
ring to the gate.
Fajnie by było. O, idziemy, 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 idziemy. Dawaj, dawaj. Szkoda, że jesteśmy tacy... Aha. Wolni jesteśmy dlatego, że nas yy, łucznik trafił chyba yy, z tą strzałą taką spowalniającą, można powiedzieć. I idziemy do głównej bramy. Jest ich tu bardzo, bardzo dużo ogólnie. Temu po prostu użyjmy naszej wielkiej pałki, żeby ich wszystkich zeksterminować. Wszędzie toczą się bitwy, wszędzie toczą się batalie z naszymi orkami. Bardzo ładne oblężenie w takim razie. No, przesuńcie się, przesuńcie się, dajcie mi tutaj dojść. Tutaj nasi przyjaciele bronią. My musimy wynieść ten pierścień władzy. Możemy zagrać... Kim możemy? Uuu.
Uuu, możemy zagrać Sauronem. Chęcią. Zajmij dom nad rzeką. Dziwne, bo Elronda pokonaliśmy, więc <laughs> raczej już nie będzie żadnych większych problemów. Jak on fajnie wywija tak tą maczugą, tak bardzo szybko dosyć i bardzo potężnie uderza. Mamy oczywiście jedyny pierścień, który, który udało nam się zdobyć od Froda, jak to wiadomo, bo Frodo, Frodo został pokonany oczywiście. E, nie wyrzucił niestety pierścienia do lawy, ale ja zrzuciłem Froda do lawy, więc jeden zero dla mnie, można powiedzieć, prawda? I co, my musimy tutaj zająć ten dom. I co? I kogo my tu mamy? Zabójcę oczywiście mamy. Dziwnie, kurde, pierwszy raz mi tak dobrze idzie w misjach o podbój, podboju. Mamy bardzo mało troszkę życia. To mnie troszkę niepokoi, bo jednak Sauron, no powiedzmy sobie szczerze, no Sauron jest dosyć potężny, prawda? O kurde. Weź tutaj, przejmuj ten punkt. Sauron, przejmuj ten punkt. Orki przybyły. Dawaj, dawaj, dawaj. Fajnie by się było, <laughs> fajnie by było, gdybyś się zregenerował. Weź tutaj jeszcze ma jakieś moce użyj na przykład. Uuu, ładnie, kurde. Spróbujmy jeszcze silnym uderzyć. Kurde, to A O E jest potężne. Ale mamy nasze szczęście magów. Szczęście w nieszczęściu i nasi magowie nas wspierają. Tylko zastanawia mnie to, że e, Uruk-hai i Sauron to raczej chyba nie to, bo jednak Urukowie należeli do Sarumana, a Saruman był rywalem.
Let's finish the job.
Kurde. Znowu Elrond i Legolas.
Kill the Elf King! Put an end to all these elves!
Musimy zniszczyć królów elfickich, czyli Elronda, prawda, i nie wiem, co ja robię, kogo atakuję. Musimy zniszczyć Elronda i naszego przyjaciela Legolasa, który naprawdę ostatnio zrobił tak dobrą robotę pod Czarną Bramą, że jestem aż w niebo wzięty. Fajnie by to było zagrać teraz sobie tak dokładnie wojownikiem. Nie wojownikiem, tylko łowcą. I skorzystać z jego umiejętności zabijania na hita. Podejść od tyłu i dać sobie radę z nimi. Jak oni mnie tu strzelają, panowie, panowie, my tu zaraz zginiemy. A to chyba ten Legolas tam strzela, prawda? Tak, dokładnie. Wycofmy się. Sauron został pokonany. Oj, nie, dobrze. I to przez leśnego maga elfów. Co ja powiedziałem? <laughs> Nie wiem kompletnie co. Odnówmy się jako zabójca i ruszajmy i załatwmy pierwsze może e, któregoś z tych panów, którzy tam niestety się bronią, ponieważ to jest nasze główne zadanie. Musimy zniszczyć e, wrogów.
Czyli Legolasa i Elronda. Oni biegają sobie po całym tym placu, o dziwo, dziwne to w ogóle, ale spróbujmy do nich dotrzeć, tak? Zniknijmy, podejdźmy tam bliżej. No niestety nas widzi. Elrond, kurde, Elrond, Legolas nas widzą niestety. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale kompletnie nas widzą. Troszkę niefajnie. Ale jeśli chodzi o to, żeby ich zabić, no to oczywiście na wojownika kto jest najlepszy? No wiadomo, że łucznik, no nie? Możemy to zrobić po prostu z daleka, zastrzelić tych e, elfich, elfich przyjaciół, którzy tam sobie hasają, prawda? O, i leci, kurde, Elrond do nas i jeszcze elficki jakiś, kurde, leśny elf tutaj do nas wali, prawda? Dobra, Elrond, dawaj, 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 bo my wiemy, że jesteś silny, my wiemy, że jesteś silny, weźmy cię tu, zamruźmy, weźmy cię, postrzelajmy, on tu idzie, halo, wstawaj, wstawaj, on idzie na nas, kurde, szalony gościu, weź go, zaszczel szybko. Wszyscy normalnie po prostu na tego Elronda, już mu niedużo życia to tak naprawdę zostało. Wcześniej szybciej, lepiej to nam poszło jednak. Weźmy go szybko, tu zastrzelmy wszystkich. Dawaj, dawaj, dawaj. Elronda, dawaj. Nie wiem, coś ty użył, Elrond, ale masz bardzo dużo życia z powrotem. To mnie bardzo nie satysfakcjonuje. No orki, pomóżcie. Orki, pomóżcie. Weź go zabij od tyłu. Fajnie by było. O, już te troszkę. No, zabij, zabij. No nie zabili. No dlaczego go nie zabili? Nie wiem. Ale Legolas przyszedł do nas bardzo dobrze, bo możemy się teraz respić, zniknąć i dokonać egzekucji na Legolasie. Ale on nas ciągle widzi. Bardzo dziwne. No weź, weź, weź go tutaj, dziabnij. Weźmy, zniknijmy. No elfie oczy jednak widzą. Elfie oczy jednak widzą i nie pozwalają nam e, jednak zabić go. Dobrze, weźmy z powrotem naszego pięknego łucznika i spróbujemy dokonać tego, co próbowaliśmy od w sumie no chwili tutaj zeksterminować po prostu kolejnego, kolejnego e, lorda elfów. Prawda? Elrond tutaj się zbliża, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Chodź, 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 panie kolego. Dawaj tutaj, to zatruta strzała. Jest nas tutaj znacznie więcej. Weźmy do niego, strzelajmy jak najszybciej. Płonąca strzała też by się sprzydała. On do nas, tutaj Legolas do nas strzela. Dawać, dawać w niego, dawać w niego, dawać w Legolasa. Panowie, jest nas tu znacznie więcej. Je, on ma mocniejsze strzały, wiadomo, ale nas jest tu po prostu więcej. Fajnie by było zmienić na przykład klasę na wojownika i teraz wojownikiem spróbować pokonać e, naszego przyjaciela. Dokładnie, ponieważ jak wiemy, niestety, o kurde, płonąca strzała z, od Legolasa.
Ciężka, ciężka sytuacja. Weźmy, spróbujmy jeszcze raz łowcą. Mamy jeszcze pięć żyć. Możemy tutaj powalczyć jak tylko chcemy. Fajnie by było użyć też na przykład tych właśnie tarczy, której tutaj wykorzystuje nasz mag. Weźmy tutaj, no kurde, no zastrzelił nas znowu z tej strzały og- ognistej. Weźmy, spróbujmy magiem. Mag może będzie tutaj zbawienny dla nas, ponieważ mag jest dobry o, oczywiście na mm, łuczników. Ale oni tu mają bardzo dużą siłę ostrzału tak naprawdę. My sobie tutaj też staniemy i będziemy sobie odpierać ich ataki tak na, tak, tak szczerze. No dawać panowie, dawać, dawać, atakować ich. Nasza bariera tutaj musi wytrzymać. Nasza bariera dosyć mocno dostaje tak naprawdę, ponieważ oni tutaj robią niesamowitą rzeź z tych strzał. Jest ich tu od groma jeszcze trochę. My nie mamy aż tyle orków, prawda? My nie mamy za dużo tu orków, ale możemy im tam puścić kuleczkę. Fajnie by było im puścić kuleczkę, żeby już się tam smażyli. Przyszedł nasz kolega jakiś, który nas uzdrowił. I przebijamy się, powoli się przebijamy. Ich orkowie, ich strzały nic nam nie zrobią, prawda? Tarcza przy tarczy, brońcie się. No ewidentnie ten Legolas się tak troszkę, można powiedzieć, uwziął na nas. Weźmy tam, strzelmy jakąś kulką albo coś. Fajnie by było, gdyby moje ma- magiczne e, orki wzięły tutaj sobie mm, wsparcie zrobiły. Na przykład puściły też tarczę. To by było znacznie lepsze, prawda? Legolas, chodź tu. Kuleczka na ciebie. Nie możemy jeszcze kuleczki. Aj, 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 bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. No, będzie troszkę wyrównana walka, ponieważ no, jednak Legolas, no właśnie, jednak Legolas. Ale troszkę przerzedziliśmy tutaj jednostki, może jednak faktycznie by się sprzydało, udało? Zabil Elronda i Legolasa, został sam tylko Legolas. Musimy go jakoś wyciągnąć stamtąd, musimy go jakoś zeksterminować. Nie mam bladego pojęcia jak. Weźmy tutaj jakoś, przeskoczmy jak najszybszym tempem do niego. Mamy już niedużo życia tak naprawdę, a on już do nas strzela. Weźmy tu, zniknijmy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, doskok, doskok. Dawaj mi tu Saurona, bo kurde ten Legolas no po prostu jest, jest potężny, jest mocny i nie możemy się do niego w ogóle zbliżyć tak naprawdę. A jak podlecimy takim panem ciemności, który po prostu tą pałeczką go tak zmiażdży, dokładnie. Ciach. I ciach go kurwa. Ciach. No i właśnie o to chodziło, właśnie o to chodziło. No niestety, Legolas, nie jesteś taki potężny, żeby się równać z władcą ciemności, prawda? I zwyciężyliśmy.
The elf Legolas is dead.
My people could not defeat the Orc horde. Only a handful survived to carry on the fight. I was one of those unfortunate few. Only the kindest and most pure of Middle-earth's inhabitants still remain. And now the shadow of the Dark Lord prepares to fall upon them as well.
Już nie chcemy oglądać, ale chcę wam podziękować za oglądnięcie tego filmiku. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarzyk tak dla zasady i subskrypcję. Także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Hej!